Siemanko, fajnie, że jesteś, wbijaj, wbijaj. Ja jestem Bernard, to moja hodowla Snake Barn. Dzisiaj będę sprzątał u tej wielkiej samicy pytona tygrysiego. Więc stań sobie tam wygodnie, a ja zajmę się resztą. I przy okazji sobie o czymś pogadamy.
Shall we begin? Let's begin now.
Jak możesz zauważyć, ten wąż jest mega pobudzony. Jeżeli wąż zachowuje się w ten sposób, może to świadczyć o trzech rzeczach. Pierwszy, jest głodny. A dobrze wiem, że ona nie jest, bo wiem, kiedy ją karmiłem. Druga opcja jest taka, że może chcieć zmienić środowisko. Wiadomo, że w terrarium, w którym teraz siedzi, może to być ciężkie. Ale my jako hodowcy możemy o to zadbać, także to naprawdę do ogarnięcia. Trzecia sprawa jest taka, że może to być chęć prokreacji i samica niecierpliwi się, bo nie czuje w swoim otoczeniu samca. W każdym razie pierwszą rzecz mamy z głowy, bo na pewno nie jest głodna. Pozostałe dwie pewnie ogarniemy dzisiaj. Także rozgość się i jedziemy. Pamiętaj o tym, że przy tak pobudzonych wężach nie wkładamy ręki do terrarium. A nawet jeżeli jesteś sam na hodowli, nie masz wsparcia, musisz być zabezpieczony. Także hak ofiologiczny w takiej sytuacji to jest podstawa. Spróbujemy ją teraz delikatnie i w miarę bezpiecznie dla każdej ze stron wyciągnąć, bo tak jak mówię, w ten sposób pobudzony wąż może być naprawdę mało przewidywalny, a co za tym idzie, niebezpieczny. Także spróbujmy. Cześć, cześć. Widzicie, jaka jest mocno zainteresowana? Ona już w tym momencie zachowuje się zbyt dominująco. Dlatego tym hakiem muszę jej pokazać, że w tym momencie nie będzie jedzenia, że spróbujemy ją wyciągnąć i posprzątać. Już powinno być w miarę bezpiecznie. W miarę bezpiecznie, ale zawsze przedłużenie ręki się przydaje. I pamiętajcie, co za tym idzie. Ten wąż w chwili wyklucia ma długość około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów. Jako dojrzały osobnik potrafi osiągnąć nawet pięć metrów. Pamiętajcie o tym, biorąc się za pytony tygrysie, bo to nie są łatwe zwierzaki. Włożymy ją do tego pudła i bierzemy się za sprzątanie.
O! O, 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 o. Musimy to zrobić w miarę szybko, bo samica jest mega ruchliwa. Pudło, w którym spędzi chwilę ten moment, kiedy będziemy sprzątać, nie jest za wielkie. O, u, u. Dziewczyno, z tym pudłem, <laughs> o, jest taki problem, że niestety te skobelki odpadają. Więc, żebym ja i ty, żebyśmy byli bezpieczni, musimy to zrobić naprawdę w miarę szybko i przy okazji zwracać uwagę na to, żeby ona z tego pudła sama nie wyszła. Pokrywka jest przezroczysta, więc możemy śledzić, co się dzieje. Bierzemy się do pracy. Ja biorę kosz, czyszczę to terrarium z podłoża i bierzemy się za resztę. Sprawa jest dosyć prosta. Sorry, ale trochę się zgrzałem przy tej samicy. Sprawa jest dosyć prosta. Skoro pierwszy e, powód tej ruchliwości mamy w miarę wyjaśniony, to znaczy wąż na pewno nie jest głodny. Druga sprawa jest taka, że może go e, po prostu znużyło już środowisko, w którym jest. To znaczy, że znudziło, to znaczy, że potrzebuje nowego zapachu, mm, e, innej ściółki. Może potrzebować takiej odmiany, żeby się uspokoić. W momencie, kiedy mamy węże na hodowli, kiedy ich miejsce, ich środowisko do życia jest ograniczone, w takim momencie tego typu zabiegi raz na jakiś czas, może to być na trzy, raz na trzy miesiące, raz na sześć miesięcy, to wszystko wynika z obserwacji. Jeżeli widzicie, że wąż jest zbyt aktywny, a nie powinien być aktywny, to znaczy, że właśnie jedno z tych trzech powodów może to oznaczać. W tym momencie, uu, już próbuję wychodzić. W tym momencie ja biorę się za sprzątanie, to znaczy wymienię jej całą ściółkę, wyczyszczę i pozbędę się zapachu, który był wcześniej. Ściółkę zmienimy na coś innego. Przy okazji spróbujemy coś dopuścić, ale o tym dowiesz się później. Dobra, to co? Ja zaczynam, to potrwa kilkanaście minut. Ale ty mrugnij okiem i za sekundę już będziemy z powrotem. No jak widzisz, terrarium jest już wyczyszczone za pomocą kilku prostych i w miarę szybkich zabiegów. Nie będę cię tym zanudzał, bo nie ma sensu. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak to robię, jak to ogarniam, to spokojnie sobie możesz wrócić do tego odcinka. Jest on tutaj pokazany, a tam mniej więcej pokazuję Ci, jak czyszczę, jak odświeżam terraria, co robię. Teraz zostało nam już tylko pozbycie się starego zapachu i delikatne przeczyszczenie, a do tego użyjemy parownicy. Uuu, samica coś próbuje uciekać. Walczy tutaj ostro.
Pary sporo, nie żałujemy. Nie jest droga. Wow! Standardowo, baby. Do środka, do środka, do środka. Dziewczyna się już denerwuje, dlatego spinamy dupkę i działamy z zawrotną prędkością. <laughs> No jest już bardzo niecierpliwa. Jak możesz zauważyć. No, baby. Uspokój się. Już kończymy. Terraryjko mamy odświeżone. Teraz wracamy tylko szybko z nowym substratem, żeby ona się już nie denerwowała. Wpuścimy ją i zobaczysz, co będzie dalej. Żeby jej troszkę urozmaicić życie, dwa takie kawałki tektury sprawią, że poczuje się troszeczkę inaczej. Spróbujmy to włożyć. Baby, baby, baby. Daj jeszcze chwilę tatusiowi. Tak jest na hodowli. Nie ma się co oszukiwać. To są standardowe rzeczy. Mamy jeden kawałek. Wkładamy drugi. No i jeszcze chwila. Mordeczko, jeszcze chwila. Stresujesz się troszeczkę? Że ta wielka samica jest ten? Tak? <laughs> Nie masz czym się stresować, na spokojnie. Jestem tutaj. Panuję nad tym. Wiem, że może to wyglądać trochę dziko, ale to już są detale. Ustawienie tego to będzie dosłownie momencik, szybki i wszystko wraca do normy. Jeszcze woda. Czekaj chwilę. Ale jak pewnie zwróciłeś uwagę, na początku pojawiło ci się w którymś z rogów, że film ten zawiera płatną promocję. Uff! W ogóle to tylko mi jest tutaj tak gorąco, czy tobie też? No właśnie, ale co zrobić, takie hobby. W ogóle na jednych z targów terrarystycznych podbijam do Przema z Arachnohobby. Widzę jego asortyment, widzę rewelacyjne pojemniki, które od razu wpadły mi w oko. Powaga, od razu mi się mega spodobały. Podbijam do niego z tekstem: stary, ile za ten, ile za tamten?
Wybrałem sobie cztery, sześć pojemników, a on do mnie mówi:
Moi drodzy, witam Was wszystkich w materiale, który chciałem, żeby powstał praktycznie od początku założenia tego kanału.
no i jak mogłem Przemkowi odmówić? Przemo, cieszę się, że spełniłem twoje marzenie. Cała przyjemność po mojej stronie. Swoją drogą, te pojemniczki są naprawdę rewelacyjne. Kilka już z moich małych afrykańskich marzeń zaczyna się spełniać. Wprawdzie ptaszniki nie są od Przema, ale mamy piękną samiczkę Idiotelemira. Malutka, ale da radę. Wspaniałą samicę Pterinochilus lugardi. Jedno z moich terrorystycznych afrykańskich marzeń. Jak najbardziej. No i oczywiście po samcu do każdej z nich. A do tych pojemników wskoczą też jakieś Afrykańce. Pojemniczki mega mi się podobają, świetnie się sprawdzają. Oczywiście link do nich macie w opisie tego filmu, no bo jak żeby inaczej. A tego typu sosiereczki powymieniam właśnie na pojemniczki od Przema z Arachnohobby. Dobra, wkładamy szyby. Okej, nie ta. W tym terrarium te szyby muszą być włożone w odpowiedniej kolejności. Po prostu jedna jest troszeczkę dłuższa. No czekaj, mała. Druga trochę krótsza. Dobra, nie przedłużamy, bo widzicie, że dziewczyna się niecierpliwi. A nie chcę się chwalić, ale takie fazy, jak teraz, zdarzają się tu codziennie. Dobra, spokojnie, powinniśmy ją wyciągnąć. Nie, spokojnie, nie. Nie bój się, nie odsuwaj. Na luzie. Spróbujemy samicę wpuścić do terrarium. Nie powinno być napinki. Ona powinna się poczuć komfortowo. Nie, nie, nie idź w moją stronę, baby. Tylko tam. O, tak. Do domku. Do domku. I tak to wygląda. Wezmę sobie hak. Gdzieś go położyłem. Widziałeś go może? Bo raczej średnio ją ręką hamować. Jest. Dzięki za pomoc. Wracaj, baby, do środka.
Jak widzicie, jeszcze będzie się teraz przez chwilę tak kręcić, poznawać środowisko nowe, wprawdzie nieduże, ale spokojnie jej to wystarczy. Na jej nieduży umysł, działający instynktownie, wpłynie to na pewno kojąco. Nowe podłoże, świeży zapach, którego do tej pory nie znała, sprawdza. Może sobie popatrzeć w ogóle, jak aktywnie macha językiem. Widzisz? Ona cały czas wietrzy, sprawdza, co słychać w otoczeniu, gdzie jest i co robi. Przy okazji mały przegląd. Baby, nie, wracaj do środka. Wracaj do środka. Jak widzisz, z tym wielkim gigantem nie było zbyt dużo problemu. Co nie znaczy, że każdy pyton tygrysi jest taki sam. U namierzyła wodę, sprawdziła, jest wodopój, to dobrze. Teraz zrobi sobie obejście po terrarium. No i co, jak zauważyłeś, dziewucha aktywna, przebadała sobie nowe lokum. Teraz, żeby jeszcze doprowadzić do tego, by spełnić jej, myślę, wszystkie potrzeby, wpuścimy jej kolegę. Zobaczymy, co się będzie działo. Okej, samica jest zainteresowana. Zobaczmy, czy chłopak coś poczuje. Jest dosyć mały. Ale co z tego będzie? Czy będą tygrysy? A może coś innego? Szczerze, zobaczymy. Więc jeżeli chcesz być na bieżąco i żeby Cię nie ominęły aktualizacje, wiesz co zrobić, żeby być na bieżąco. Tyle ode mnie. Widzimy się następnym razem w środę. Zaglądaj, zapraszam. Trzymaj się i miłej niedzieli. Hej!